Fortador powered by Lamborghini Pro. Potęga myjni parowej. Myjnia Fortador Pro może być obsługiwana przez jednego lub dwóch operatorów jednocześnie. Ze względu na niski pobór mocy myjnia jest idealnym rozwiązaniem dla mobilnych firm sprzątających. Może też służyć jako główne urządzenie w myjniach stacjonarnych. Mycie lub dezynfekcja odbywają się w temperaturze 120 stopni Celsjusza równocześnie na obu stanowiskach. Pozycję lidera w branży zapewniają mu najwyższej jakości komponenty oraz moc umożliwiająca całodobową pracę pod ciśnieniem dochodzącym do 16 barów. Energooszczędna i ekologiczna technologia pozwala wytwarzać suchą parę o nasyceniu jedynie 5% i wydajności 165 kg na godzinę. Badania potwierdzające skuteczność czyszczenia dostarczane są każdorazowo właścicielowi myjni Fortador w dniu wydania maszyny i bezpłatnego szkolenia. Urządzenie Fortador doskonale radzi sobie ze wszystkimi postawionymi przed nim zadaniami. Produkty Fortador objęte są pełną, globalną 12-miesięczną gwarancją z możliwością odpłatnego rozszerzenia do 36 miesięcy wraz z maszyną zastępczą na czas naprawy. Szczegółowe informacje uzyskasz u swojego lokalnego dealera lub bezpośrednio na stronie www.fortador.com.